Cześć, a dziś przychodzę do Was z kolejnym vlogiem. Właśnie jak zaczęłam nagrywać, to tak lunęło, zresztą ja Wam to zaraz pokażę. Zobaczcie, jak to pada. To jest normalnie jesień. Po prostu lato się skończyło, mamy jesień. Tak, taką mamy dzisiaj pogodę. Generalnie tak jest od niedzieli. Upały jakby tak przeszły. Zrobiło się chłodniej, bo jest około szesnastu stopni. Jest czym oddychać, od razu jest takie świeższe powietrze. No nie lubię, jak aż tak mocno pada jak teraz. Ale wiecie co, zupełnie tak człowiek trochę odetchnie po tych po prostu tych tygodniach tych upałów, bo naprawdę chyba trzy tygodnie pod rząd było tak ciepło, były jakieś pojedyncze dni, kiedy było chłodniej, a tak cały czas upał, upał, upał. I w nocy była burza między godziną dwudziestą trzecią a dwudziestą czwartą i to słuchajcie, tak waliło, że moje korki w uszach w ogóle nie dawały rady. Słyszałam wszystko, tak więc nie mogłam zasnąć. E, obudziłam się rano i zobaczyłam jesień i muszę Wam powiedzieć, że trochę odetchnęłam. Mówię, będzie dzisiaj lepiej, ale wiecie co, cały dzień padało, naprawdę i to tak intensywnie momentami. Słyszałam w ogóle, że w całej Polsce pada, więc pewnie u Was też, gdziekolwiek mieszkacie. E, Teraz runęło, zdążyłam tylko dojść do domu, tak więc y, upiekło mi się dzisiaj, bo z parasolką w taką pogodę też się nie da iść, bo jest dość silny wiatr, ale dobra, nie o pogodzie. Chcę Wam zadać pytanie, zadam Wam już teraz, dlatego że potem mogę zapomnieć, a tak naprawdę po to nagrywam też między innymi tego vloga. Ja ostatnio wrzuciłam takie dwa, trzy chyba vlogi, takie troszeczkę dłuższe, no troszeczkę, no około prawie trzydziestu minut one miały, a to dlatego, że to był taki zlepek, słuchajcie, trzech chyba dni jakoś tak. Ja ogólnie dużo gadam, więc mogę gadać i tak mogę, słuchajcie, nagrywać. Natomiast pytanie jest do Was takie, czy Wy lubicie takie vlogi długie? Czy wolicie na przykład, żebym nagrywała trzy w tygodniu vlogi takie po dziesięć dwanaście minut? Czy wolicie na przykład jeden, bądź jak się uda czasami dwa takie troszeczkę dłuższe, czyli około dwudziestu pięciu minut, bo to Wy oglądacie, za co oczywiście Wam bardzo dziękuję, że jesteście, piszecie, komentuje, komentujecie, lajkujecie. To jest naprawdę świetne, ale Wy to oglądacie, więc dlatego to jest do Was pytanie i dajcie proszę znać na dole, czy po prostu jak wolicie, bo to jest Wasz czas, tak więc nie chciałabym Wam go zabierać, a tak naprawdę ja osobiście wolę oglądać troszeczkę te krótsze filmiki i dlatego dzisiaj właśnie postaram się, aby ten filmik nie był za długi. Postaram się po prostu krótko i na temat pokazać, powiedzieć to, co chcę i, i tyle. I zacznę od tego, że dzisiaj jest mecz Portugalia-Walia. Ja jako fanka będę oglądać i jak szłam sobie tak z pracy, to słuchajcie, pomyślałam sobie, a wejdę po te dobre chipsy. To była już trzecia paczka, słuchajcie, w ciągu w sobie tygodnia, no bo te mecze były ostatnio. I tak, wiecie co, weszłam najpierw do warzywniaka po banana i zobaczyłam, słuchajcie, owoce. Pomyślałam sobie, nie, kurde, te chipsów nie będę jadła chipsów, jak są piękne owoce. I zobaczcie, co sobie kupiłam. Zaraz wam pokażę. Piękną kobiałkę malin. Te maliny są po prostu, słuchajcie, takie piękne, duże. Te moje z działki oczywiście nie są aż takie, słuchajcie, dorodne. Natomiast te z działki to są, wiecie, takie maliny, że możecie wziąć, zjeść nawet z robakiem, bo to wiecie, jak to jest. To one są takie bardziej, no wiecie, takie swojskie. Te natomiast widzę, że to są trochę takie sztuczne. I teraz się zastanawiam, bo są piękne, duże i w ogóle bez żadnych robali.
I tak się zastanawiam, czy takie maliny się myje. Ja wiem, że to jest głupie, bo tak naprawdę każdy owoc ze sklepu powinno się myć, ale tak się boję, że je rozwalę, jak je, słuchajcie, wrzucę do wody. Kurczę, no może tak delikatnie opłuczę. Ja pamiętam, jak kiedyś, słuchajcie, kupiłam sobie truskawki takie, wiecie, w takim pojemniku. To był jeszcze czas przed truskawkami polskimi. I to były jakieś hiszpańskie, nie wiem skąd one były, takie, wiecie, takie duże. Jezu, słuchajcie, ja je umyłam, ale chyba za słabo, po prostu przepłukałam tylko. Chora byłam trzy dni, naprawdę. I tak się teraz zastanawiam, no dobra, opłuczę te maliny chociaż trochę, bo piękne są po prostu. Tak więc słuchajcie, nie ma chipsów, są maliny, czereśnie, agres, bleble, takie tam różne owoce, tak więc słuchajcie, jedzcie póki możecie, bo za chwilę tego nie będzie. Aha, i tą kobiełkę kupiłam za sześć dziewięćdziesiąt, więc tak naprawdę dwie paczki chipsów, więc fajnie, fajnie. I teraz o czym chcę Wam dzisiaj powiedzieć? Chcę Wam pokazać rzeczy z H M u, z deezee, to co Wam zresztą mówiłam, że Wam pokażę. Z góry Wam powiem, że wszystko chyba oddaję. Wszystko, no w zasadzie wszystko. I co lepsze, mam tak dość tych wyprzedaży. Ja, słuchajcie, nic nie mogę sobie kupić. Zamówiłam jeszcze jedną torebkę z Zary, którą prawdopodobnie będę jechała w sobotę odebrać do Galerii Bałtyckiej. I nie wiem, ja coś mam pecha i obiecałam sobie właśnie po tych ostatnich moich, e, zamówieniach, że naprawdę, słuchajcie, ja już nic nie kupię chyba online, naprawdę. Ostatnią rzeczą była ta torebka z Zary i teraz w sobotę mam zamiar jechać sobie na cały dzień do galerii, pochodzić na spokojnie, popatrzeć, poprzymierzać, już nic, słuchajcie, nie kupuję w ciemno, naprawdę. Nie chce mi się tego potem odsyłać, a tu mam znowu dwie paki do odesłania. I zacznę może właśnie od tego, słuchajcie, H M u. I najpierw pokażę Wam coś, co jest dobre, bo to musiało być dobre, bo ja już to mam. I to są skarpetki, ja Wam już to kiedyś pokazywałam. To jest taki siedmiopak, on był teraz w promo za dwadzieścia złotych. Normalna cena to jest chyba trzydzieści. Słuchajcie, te skarpety są całkiem fajne, w sensie jakościowo. Naprawdę starczają na ileś tam miesięcy, nawet na, ja mam jedne chyba pół roku już i są całkiem jeszcze spoko. Em, ja miałam takie kolorowe i mam jedne czarne kupione. One są fajne, bo jak widzicie, one są bardzo krótkie. Nie wystają Wam z Adidasów, z Conversów, tak więc ja to lubię. Ja nie lubię, jak tam trochę skarpety wystaje. Wolę, jak jest cała schowana w bucie. Em, I tak, tu są takie, widzicie, odcienie szarości, jakieś jasne, czarne. E, fajne, ogólnie polecam. To jest rozmiar trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, ja mam czterdzieści i myślę, że czterdzieści jeden chyba byłyby trochę za małe, byłyby zbyt chyba naciągnięte, tak mi się wydaje, tak więc, e, polecam bardziej dla trzydzieści dziewięć, dla rozmiaru trzydzieści dziewięć i czterdzieści. Co do spodni, mówiłam Wam ostatnio, że, em, Bershka, te spodnie z Bershki, które oddałam, że one były takie kremowe i miały brzydki materiał taki gruby i teraz kupiłam sobie z H M u i tak się strasznie cieszyłam, jak zobaczyłam, że są napisane, jest przy nich white. Spodnie były tam najróżniejsze, w H M jest, słuchajcie, po prostu multum tych spodni wszystkich. I jak zobaczyłam, że jest napisane white, zobaczyłam na obrazek, mówię, kurczę, te muszą być po prostu white. <laughs> Takie są, więc to nie jest white, ściana jest white, to nie jest, słuchajcie, to jest po prostu znowu kremowe. I najlepsze jest to, że to jest nawet napisane gdzieś, że to jest white, wiecie co? Nie wiem, wkurza mnie to, bo te spodnie są ogólnie ładne. Zobaczcie, to jest taka seria z takimi, poznacie je na pewno na stronie, bo są jeszcze różowe i jakieś tam jeszcze. Ja nie pokazuję Wam tych wszystkich rzeczy dzisiaj po to, żeby, nie wiem, powiedzieć, jakie te rzeczy są złe, brzydkie i niedobre. Ja Wam to pokazuję, żeby Wam, wam po prostu, żebyście widziały, jak to faktycznie wygląda na żywo, bo na stronie ja się zasugerowałam, słuchajcie, tym, że one inaczej wyglądały, że było napisane, że są białe, a w rzeczywistości zobaczcie, no nie są takie, więc chcę Wam to pokazać, żebyście przypadkiem się nie na, wiecie, nie nastawiły, że dostaniecie białe spodnie, a dostanie, chyba że szukacie takiego odcienia, no to zobaczcie, one są pięknie zrobione, to są oczywiście rurki, ja Wam nie będę dzisiaj przymierzać tego, bo słuchajcie, jest znowu tak duszno, bo ja musiałam zamknąć tutaj okno, bo pada, więc... Um, Więc tak, nie będę tego już dzisiaj zakładała, ponieważ ja już je zaraz spakuję i do wysyłki dam, do oddania. Mają takie zamki na dole. Dosyć, słuchajcie, one są ładnie zrobione. One są też cienkie, nie wiem, czy to widzicie. Więc nawet jak macie bieliznę nude czy białą, to troszeczkę niestety będą Wam prześwitywały, znaczy prześwitywały, będzie zarys po prostu bielizny yy, widoczny. Spodnie same w sobie nie są złe, materiał mają dosyć fajny, taki na lato naprawdę całkiem przyjemny, ale mówię, no kolor, zobaczcie, to nie jest biały kolor. I ja takie spodnie po prostu nie umiem wystylizować. One z czarną koszulką wyglądają, jakby były żółte, natomiast z białą koszulką wyglądają jak zżółknięte spodnie po prostu. Więc no nie wiem, ja ogólnie je będę odsyłała. Rozmiar trzydzieści osiem to jest taki troszeczkę mały rozmiar trzydzieści osiem, trochę musiałam się tak wcisnąć w nie, ale to podejrzewam, że one się rozejdą, bo one mają tutaj jakąś dodatek jakiegoś, wiecie, takiej gumy. Yy, kosztowały, chyba były przecenione teraz nie wiem z ilu, z siedemdziesięciu dziewięciu albo ze stówy na trzydzieści dziewięć złotych. I słuchajcie, drugie spodnie, które też mówiłam Wam, że bardzo bym chciała, w kolorze bladego takiego różu. Faktycznie są w kolorze bladego różu, są bardzo ładne. Ale wiecie co, tutaj coś dziwnego jest z kolei, bo te trzydzieści osiem są trochę za duże, mogłyby być mniejsze. To jest taka seria, to Wam od razu pokażę też. Też były już za trzydzieści dziewięć złotych. Materiał jest równie fajny, ale wiecie co? To już nie są rurki. To są spodnie raczej, bym powiedziała, e, może nie z prostymi nogawkami, ale raczej takie, wiecie, nie są zwężane do dołu, może tak. Generalnie tak jak całe są spoko, może trzydzieści sześć też byłoby lepsze, no nie wiem, jak będzie w sklepie, to sobie przymierzę, natomiast już nie zamówię na pewno. Em, może trzydzieści sześć leżałoby lepiej, ta nogawka też by leżała lepiej, bo troszeczkę jednak, wiecie co, wkurza mnie, że ona tutaj na dole jest taka szeroka, trochę tak jakoś mi odstaje i tak kupy to się nie trzyma. Stan, tamte miały stan taki normalny, te są raczej, bym powiedziała, z wysokim stanem. Nie jest to mega wysoki stan, ale raczej z tych wyższych. Czego ja też nie lubię ostatnio, też Wam wspominałam. Natomiast same spodnie w sobie są jakościowo bardzo dobre i też kosztowały trzydzieści dziewięć złotych.
Teraz Wam pokażę buty z deezee, które przyszły, właśnie otworzyłam. Przyszły dzisiaj. I tutaj akurat, y, to, co chcę Wam powiedzieć, to jest, żebyście uważały na rozmiarówkę, jeżeli będziecie chciały zamówić te konkretne sandały, dlatego że w tą noc, kiedy grała Polska z Portugalią, na wielu stronach, nie wiem, czy Wy też siedziałyście, ja miałam kompa odpalonego i tak sobie w przerwach tam, wiecie, zerkałam, sorry, że tak układam te włosy, ale coś widzę w kamerze, że one, ostatnio widziałam w kamerze, tu mi coś stało, tu mi coś stało. Tak, i jeśli chodzi o te buty, to była wtedy przecena pięćdziesiąt procent. Ja strasznie je chciałam już wcześniej kupić i żałuję strasznie, ale słuchajcie, zaraz Wam pokażę tylko tego buta. Zobaczcie, to jest taki san-, to są takie sandałki, takie ala japonki. Zobaczcie, tutaj na palec jest, o z tej strony, taki, taki, no takie wiecie, takie coś na palec. Tutaj jest taki rzemyk i ten rzemyk sobie tak fajnie, słuchajcie, to jest taka ala panterka i ten rzemyk sobie tak oplatacie naokoło tej kostki. Te buty wyglądają, słuchajcie, naprawdę ładnie, one są mega leciutkie, ale wiecie co? Ta czterdziestka jest dla mnie za mała. One są takie, że jak założycie, jak siedziałam, założyłam je na nogę, to one były idealne, ale jak postawiłam stopę na ziemi, to niestety, ale słuchajcie, mam tak od samego brzegu do samego brzegu. Jest to na pewno zaniżona numeracja, czego nie ma na stronie, napi-, czy co nie jest zamieszczone na stronie, bo tam zawsze piszą, że zaniżona, zawyżona numeracja, że sugerują, aby wziąć większy rozmiar. Tu nic nie było napisane i niestety szkoda, one kosztowały trzydzieści pięć złotych, tam jest chyba, są jeszcze czarne i jakieś jeszcze. Ja, wiecie co, nie będę już się bawić, nie będę ich zamawiała, bo ja nawet nie wiem, czy tam było czterdzieści jeden, chyba było, bo tam wszystkie chyba rozmiary są do czterdzieści jeden. Natomiast, no tak jak mówię, szkoda, bo buty są ładne. Myślałam, że sobie kupię jakieś takie sandałki, które będę miała na przyszły rok, ale niestety, tak więc, em, druga paka będzie szła jutro do odesłania. Muszę to wszystko przygotować i popakować. I mam jeszcze wczoraj przypadkowo zupełnie, weszłam do New Yorkera, znaczy nie weszłam przypadkowo, ale przypadkowo zobaczyłam jakby i kupiłam te spodnie. To są takie spodnie, słuchajcie, dresowe z nowej kolekcji. W pięknym, słuchajcie, takim szarym kolorze, z takiego naprawdę milusiego super materiału. Bardzo dobra jakość tego materiału. I zobaczcie, to są takie spodnie zwężane do dołu. Oczywiście ja już tutaj podwinęłam. Dla mnie to jest takie siedem ósmych. Natomiast no, dla osoby, która ma, nie wiem, metr sześćdziesiąt pięć, to będą normalne, długie spodnie. Tutaj są, zobaczcie, takie luźne z przodu. Generalnie ten przód jest właśnie taki luźny, natomiast, e, dół nogawki są takie prawie obciśnięte jak getry. Muszę Wam powiedzieć, że one z tyłu nie mają żadnych kieszeni, ale muszę Wam powiedzieć, że one bardzo ładnie wyglądają. One mają tutaj kieszenie, zobaczcie. One ładnie by wyglądały do sandałów, do jakiegoś nawet takiej tej koszulki, mam tą teraz, zobaczcie, tą z Bershki, do takiej koszulki, do sandałów czarnych, do, do nawet do butów, słuchajcie, na obcasie, bo to jest taki krój naprawdę fajny. I one kosztowały Zobaczcie. pięćdziesiąt dziewięć złotych i tak, pięćdziesiąt dziewięć i to jest rozmiar M, tak więc fajne. Były jeszcze jakieś takie ciemniejsze i w ogóle były ró-, były różne, słuchajcie, bo to jest nowa kolekcja. Jakieś takie, wiecie, takie wzory a la melanżowe, które wyglądają w ogóle jak eleganckie spodnie, tak więc fajne, całkiem spoko. I to jest wszystko, jeśli chodzi o zakupy. Natomiast jeśli chodzi o Bershkę, ja Wam ostatnio pokazywałam te rzeczy wyprzedażowe i mówiłam Wam, że te dwie bluzki sobie zostawię i zostawię sobie tą taką granatową. Natomiast okazało się, że słuchajcie, spakowałam ciuchy i tak zaczęłam przymierzać sobie tą bluzkę i słuchajcie, ja zostawiłam. Ja mam jeszcze oczywiście czas na zwrócenie, bo to tam jest, nie wiem, chyba czternaście dni czy trzydzieści dni, już nie wiem, muszę sprawdzić. Na trzydzieści chyba. Natomiast wiecie co, zostawiłam ją, kurczę, no nie wiem jeszcze, przy, będę myślała, bo tak naprawdę ja musiałam ten paragon również zwrócić. Ja zamówiłam sobie kuriera do pracy, który przyjechał po te pozostałe rzeczy. Natomiast wiecie co, zaczęłam tak tą bluzkę mierzyć, bo zobaczyłam w jakimś filmiku chyba Call Me Blondie, ona pokazywała w ogóle, słuchajcie, nie wpadłam na to, ona pokazywała taki stanik, yy, jak on się nazywa? Bal-, balkonowy? <laughs> Balkonet? Kurde, nie wiem. Coś takiego, ja wam oczywiście, słuchajcie, gdzieś to tutaj napiszę. W każdym razie to jest taki, wiecie, bez ramionczek i taki bardzo tutaj wycięty, że właśnie do takiej bluzki będzie idealnie pasował. I ja poluję na taki w H M ie, tam są właśnie różne. Jest rozmiarówka po prostu taka i słuchajcie, w sensie taka duża, macie tam wszystkie rozmiary świata. I właśnie tam są różne też kolory, różne fasony, są gładkie, są koronkowe i mam właśnie zamiar w sobotę, jak będę w H M ie, iść i sobie jakieś kupić, dobrać. O, mogłam kupić online, ale wiecie co, po pierwsze tego, co chciałam, nie ma, a po drugie ja już nie będę ryzykować, bo za chwilę będę musiała znowu odsyłać, więc... Więc tak, tą bluzkę sobie, słuchajcie, również zostawiłam, mam nadzieję, że jej nie oddam, bo jakoś tak, wiecie co, teraz jak sobie tak patrzę, zobaczcie, taka ładna jest, jakaś jaśniutka, więc zostawię sobie. Mam niewiele jasnych bluzek, więc może nie warto jej oddawać. Tym bardziej, że trzydzieści dziewięć złotych to aż nie jest, słuchajcie, takie, wiecie, tragedia. I czy coś jeszcze tutaj mam z tyłu? Nie, z tyłu już nic nie mam. I to już jest, słuchajcie, wszystko, jeśli chodzi o te zakupy. Ja na razie wstrzymuję się z zakupami, jeżeli w ogóle coś kupię, to będą to prawdopodobnie mm, zakupy stacjonarne tylko i wyłącznie. Właśnie w sobotę jak pojadę, to na pewno nagram Wam zresztą taki znowu vlog jakiś około dziesięć minut, jeżeli jak będę jechała, jak wrócę, pokażę, czy coś kupiłam, czy nie. A teraz wiecie co, idę jeszcze umyć te maliny i zrobić coś z paznokciami. Ten lakier, co Wam ostatnio pokazywałam, ten, yy, trzymał mi się na paznokciach jakieś, kiedy ja malowałam? W sobotę? W sobotę malowałam, także dzisiaj jest środa i już mi odprysnął tutaj w miejscami, gdzieś zobaczcie, takie są odpryski po bokach tutaj. Tak więc tyle wytrzymał, idę go zmazać, mam ochotę jakiś mega mocny kolor, nie wiem czy czerwony, czy jakiś taki ciemniejszy, zobaczymy. W każdym razie idę pomalować pazury i, i co, jeszcze na chwilę do Was tylko przyjdę pokazać te paznokcie. Przyszłam do Was tylko jeszcze na chwilę, chcę Wam pokazać swoje paznokcie. Ostatecznie wybrałam kolor y, czerwony.
I to jest lakier Miss Sporty Lasting Color. Tak wygląda w kolorze sto pięćdziesiąt. Przepiękny czerwony kolor. Ja go już jakiś czas temu kupiłam. Nie maluję nim za często, dlatego że słuchajcie, to co tu jest napisane, że on wytrzymuje dziesięć dni, absolutnie. Jest to lakier, który dobrze kryje, dość szybko wysycha na paznokciach. Mam go już dość długo i on cały czas jest w opakowaniu taki fajny, lejący, natomiast on się w ogóle nie trzyma na moich paznokciach. Ja podejrzewam, dzisiaj jest e, środa, w sobotę będę go zmywać, dlatego że, no mówię, on mi zacznie zaraz pewnie schodzić z czubków, tak więc e, no szkoda, bo naprawdę jest przepiękny lakier. Natomiast ja już ostatnio Wam pokazywałam, że dokupiłam sobie z tej serii Clubbing Color, e, kolejny właśnie ten kolor nude. Mam jeszcze fioletowy i taki ala malinowy. Te mega szybko schną, yy, są dość gęste, wystarczy jedna warstwa. Jakby trochę lepsze od tych, jeżeli chodzi o utrzymywanie, ponieważ no jakby trochę, dużo lepsze, bo te się trzymają około cztery pięć dni. Natomiast wiecie co, minusem na pewno jest to, że on jest tak gęsty, że on już w opakowaniu zaczyna Wam, za każdym razem jak go używacie, on zaczyna zasychać w opakowaniu i niestety jak dochodzicie gdzieś mniej więcej do połowy, on już jest tak gęsty, że jest go ciężko rozsmarować na paznokciach. Z racji tego, że szybko zasycha, zostawia Wam takie smugi i naprawdę źle się nim maluje, więc nie kupujcie sobie pięciu, kupcie sobie jeden i zużyjcie, tak będzie lepiej, bo no mówię, nie, nie zużyjecie na pewno jak kupicie dwa czy trzy, bo ja mam tak teraz i podejrzewam, że będę musiała tamte już y, wyrzucić, ten fioletowy i malinowy i zostawić sobie tylko ten. I to już wszystko. A jeszcze Wam pokażę pod y, ten czerwony nałożyłam sobie tą odżywkę z Eveline. To jest natychmiast bielsze i piękniejsze paznokcie. No i dobra, to już wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik trochę krótszy Wam się podobał. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego filmiku. Pa, pa!